Cześć! Dzisiaj przygotujemy napój izotoniczny. Podamy dwie opcje, jedną bardziej pro, a drugą bardziej naturalną, ale wcale nie gorszą. Sezon sportowy w pełni, więc jeżeli uprawiasz sport trochę mocniej niż rekreacyjnie, to ta wiedza może Ci się przydać. Najlepszy do odbudowy energii w trakcie wysiłku jest siedmioprocentowy roztwór węglowodanowy, czyli właśnie izotonik. Izotonik jest tak efektywny ze względu na swoje stężenie cząsteczkowe, które jest bardzo bliskie stężeniu krwi i najlepiej z nią współpracuje. Popijając napój izotoniczny w czasie meczu czy innej aktywności sportowej, będziemy mieli szybszy efekt nawodnienia oraz odbudowy energii. Po prostu będziemy lepiej odżywieni i nawodnieni niż na przykład drużyna przeciwna, która popija wodę czy soki. Ogólny przepis na izotonik jest dosyć prosty. jeden litr wody, siedemdziesiąt gramów glukozy, czterdzieści jeden setnych grama soli, siedemnaście setnych grama potasu, siedem setnych gram magnezu. Potas i magnez są to składniki o nieudowodnionym bezpośrednim, czyli w czasie wysiłku, wpływie na nawodnienie i wydolność organizmu. Tak więc można je pominąć w procesie robienia izotoniku, a po prostu dbać o ich dobre dostarczenie naszemu organizmowi w codziennej diecie, spożywając produkty bogate w te składniki, szczególnie w posiłkach okołotreningowych i okołomeczowych. Jeśli jednak ktoś chce dodać do napoju potas i magnez, najprostszym sposobem będzie zakupienie go w tabletkach i odmierzenie odpowiedniej ich ilości. Osobiście nie jestem miłośnikiem tabletek, więc z tego kroku zrezygnowałem. To był podstawowy przepis, a jeśli ktoś chce zrobić to bardziej naturalnie, to proponujemy coś takiego. jeden litr wody, zamiast glukozy miód, no i sól. Miód najlepiej dodać do wody delikatnie podgrzanej lub przygotowanej i ostudzonej, tak aby jej temperatura nie przekraczała czterdziestu stopni, bo jest to granica, od której w znacznych ilościach zaczynają z miodu wyparowywać witaminy i minerały. W tej opcji jednak odbudowa A T P będzie trochę wolniejsza, ponieważ użyty zamiast najlepszej do tego celu glukozy został miód. Miód zawiera, zależnie od gatunku, około osiemdziesiąt procent węglowodanów, czyli w stu gramach miodu dostarczymy około osiemdziesięciu gramów węglowodanów. Problemem jest jednak to, że tylko czterdzieści dwa procent tych węglowodanów to glukoza, czterdzieści dziewięć procent to fruktoza i około dziewięć procent maltoza. Chodzi o to, że praktycznie połowa węglowodanów w miodzie to fruktoza, a tempo odbudowy A T P przez fruktozę wynosi około trzy procent na godzinę, podczas gdy przy użyciu węglowodanów o wysokim indeksie glikemicznym, na przykład glukozy, tempo to wynosi około pięć do sześciu procent. Tak więc jest to opcja mniej efektywna ze sportowego punktu widzenia, ale bardziej naturalna i z tego powodu zdrowsza. Na pewno jest to ciągle dobra opcja. W przypadku izotoniku jeszcze jedna sprawa jest istotna. Otóż ciepły płyn wchłania się dłużej, także mikstura po zrobieniu niech stoi zawsze w chłodnym miejscu, a przed użyciem najlepiej wstrząsnąć. W opisie filmiku więcej szczegółowych informacji o tym, czym są izotoniki i dlaczego są tak efektywne. Dla tych, którzy lubią czytać. To tyle. Cześć!